Moje ukochane dzieci, z ogromną miłością i wdzięcznością przychodzę do Was w tym momencie. Ja, Pan, Wasz Bóg, pragnę podzielić się z Wami przesłaniem o głębokim znaczeniu i ważności dla Waszego życia. W modlitwie, którą właśnie usłyszeliście, znajdujecie słowa pocieszenia, wskazówek i miłości płynącej prosto z mojego serca do Waszego. Dlatego zapraszam Was do obejrzenia tego filmu do końca, ponieważ czeka na Was specjalna niespodzianka, dar mojej miłości, który odmieni Wasze życie. W trakcie tego filmu obiecuję ujawnić Wam duchowy skarb, który napełni Was radością i nadzieją, wzmacniając Waszą wędrówkę wiary. Dlatego zachęcam Was, abyście pozostali ze mną do końca, abyście mogli przyjąć ten boski dar, który przygotowałem z taką troską dla każdego z Was. Abyście mogli w pełni cieszyć się tym darem, zapraszam Was do subskrybowania kanału, polubienia tego filmu i udostępnienia go tym, których kochacie, aby wszyscy mogli dotrzeć do mojej wiadomości miłości i łaski. Będę również ogromnie wdzięczny za pozostawienie swoich komentarzy poniżej, dzieląc się, jak ta modlitwa i ten film dotknęły waszych serc oraz jak mogę kontynuować błogosławić was w waszym codziennym życiu. Dlatego, moi drodzy synowie i córki, przygotujcie swoje serca, aby przyjąć tę specjalną niespodziankę, która was czeka, i pozwólcie, aby moje słowa prowadziły was do głębszego doświadczenia związku ze mną. Nie mogę się już doczekać, aby podzielić się z wami tym świętym momentem. Mój ukochany synu, wysłuchaj tych słów, które przynoszę ci w tym momencie refleksji. Ja, Jezus, przychodzę do Ciebie z miłością i współczuciem, szukając dotknięcia Twojego serca i duszy. Ważne jest, abyś znalazł czas na Boga w swoim życiu, bo to w tym czasie znajdziesz pokój, pociechę i kierunek. Gdy oddajesz się poszukiwaniu boskiej obecności, otwierasz drzwi swojego serca, by przyjąć błogosławieństwa, które Ojciec ma dla Ciebie. Nie ignoruj tego wezwania, gdyż jest ono kluczowe dla Twojej duchowej podróży i Twojego wewnętrznego dobrostanu. Często pogoń codzienności i troski świata mogą odciągnąć Cię od drogi wiary. Jednak pamiętaj, że zawsze jestem przy Tobie, gotowy, by Cię przyjąć i prowadzić Cię drogami prawdy i światła. Kiedy przeznaczysz czas dla Boga, pielęgnujesz osobistą i intymną relację z Twórcą. To w tym miejscu wspólnoty znajdziesz siłę, by stawić czoła wyzwaniom życia i rozeznanie, by podejmować właściwe decyzje. Nie bagatelizuj mocy modlitwy i medytacji. Poświęcając chwilę każdego dnia na bycie w mojej obecności, wzmacniasz swój duch i karmisz swoją duszę boską mądrością.
Pamiętaj, że czas, który poświęcasz Bogu, nie jest czasem straconym. Każdy moment spędzony z Nim jest cenny i ceniony w Królestwie Niebieskim. Nie pozwól, by rozproszenia świata odciągnęły cię od poszukiwania oblicza Pana. Znajdź spokojne miejsce, gdzie będziesz mógł być sam ze mną, w modlitwie i kontemplacji. Rezerwując czas dla Boga, wyrażasz wdzięczność i oddanie Stwórcy. On raduje się, gdy przyjmujesz Go w swojej obecności i słucha próśb Twego serca. Nie pozwól, by troski tego świata oddaliły Cię od tego, co naprawdę ważne. Postaw na swoją relację z Bogiem, a On zajmie się wszystkimi innymi obszarami Twojego życia. Uprawiaj życie stałej modlitwy, gdzie możesz rozmawiać ze mną w każdym momencie, dzieląc się swoimi radościami, smutkami i nadziejami. Pamiętaj, że czas spędzony w wspólnocie z Bogiem to inwestycja w Twoje życie duchowe i osobiste wzrastanie. On Cię umacnia, odnawia i przygotowuje do życia pełnego i obfitującego. Nie ignoruj tego wezwania, które rezonuje w Twoim sercu. Otwórz się na obecność Boga i pozwól Mu przemienić Twoje życie swoją łaską i nieskończoną miłością. Kiedy poświęcasz czas dla Boga, pokładasz swoje zaufanie i nadzieję w rękach tego, który Cię stworzył i zna Cię z bliska. On nigdy Cię nie opuści ani nie zostawi. Pozwól, by boskie światło oświetlało Twoją drogę i prowadziło Twe kroki w kierunku prawdy i życia. Z Bogiem u boku nie ma wyzwania, którego byś nie mógł pokonać. Nie odkładaj na później czasu, który możesz poświęcić Bogu już dziś. Każdy moment to okazja do duchowego wzrostu i umocnienia. Rezerwując czas dla Boga, karmisz swoją duszę duchowym pokarmem niezbędnym dla Twojej ziemskiej podróży. On Cię utrzyma i wzmocni w każdym momencie. Nie pozwól, by troski tego świata odciągnęły Cię od szukania obecności Boga. On jest Twoją skałą, Twoim schronieniem i Twoją twierdzą w czasach przeciwności. Pamiętaj, że zawsze jestem z Tobą, nawet w najtrudniejszych chwilach. Gdy poczujesz się zagubiony lub zniechęcony, szukaj obecności Boga, a On Cię pocieszy. Kiedy przeznaczasz czas dla Boga, otwierasz drzwi swego serca, by przyjąć błogosławieństwa, które On ma dla Ciebie. On jest wierny i spełni swoje obietnice w Twoim życiu. Nie zapomnij dziękować Bogu za wszystkie błogosławieństwa, które On codziennie na Ciebie zrzuca. Wdzięczność otwiera drzwi dla jeszcze większych błogosławieństw w Twoim życiu. Rezerwując czas dla Boga, dajesz pierwszeństwo temu, co wieczne nad tym, co przemijające.
On jest źródłem życia i prawdy, a w Nim znajdziesz spokój dla swojej duszy. Nie zaniedbuj tego świętego momentu, jaki masz z Bogiem. On jest Twoim najlepszym przyjacielem i pragnie być obecny w każdej dziedzinie Twojego życia. Pamiętaj, że czas, który spędzasz w obecności Boga, to inwestycja w Twoje życie duchowe i emocjonalne. On Cię wzmacnia i umożliwia Ci stawienie czoła wyzwaniom codzienności z wiarą i odwagą. Kiedy rezerwujesz czas dla Boga, pokładasz swoje zaufanie i nadzieję w tym, który jest potężny, by czynić nieskończenie więcej niż to, o co prosimy lub myślimy. Nie lekceważ wpływu, jaki obecność Boga może mieć na Twoje życie. On przemienia serca, odnawia umysły i przywraca duszę. Rezerwując czas dla Boga, wyrażasz swoje szacunek i oddanie Stwórcy. On się raduje, gdy przyjmujesz Go w swojej obecności i słucha próśb Twojego serca. Niech te słowa rezonują w Twoim sercu i zachęcają Cię do zarezerwowania cennego czasu dla Boga w Twoim życiu. On Cię kocha bezgranicznie i pragnie być z Tobą we wszystkich chwilach. Kiedy poświęcasz czas dla Boga, pielęgnujesz wiarę zdolną przenieść góry. On jest Bogiem niemożliwego i dokona wielkich rzeczy w Twoim życiu, gdy Mu ufasz całym sercem. Nie ignoruj wezwania Ducha Świętego, który zaprasza Cię do poszukiwania obecności Boga. On jest pocieszycielem, który poprowadzi Cię do całej prawdy. Pamiętaj, że czas spędzony w obecności Boga to inwestycja w Twoje życie wieczne. On Cię przygotowuje do przyszłości i napełnia nadzieją na dni, które nadchodzą. Rezerwując czas dla Boga, uznajesz Jego dobroć i wierność w swoim życiu. On jest tym samym wczoraj, dzisiaj i na wieki i nigdy Cię nie opuści. Nie pozwól, by zmartwienia tego świata ukradły Ci radość przebywania w obecności Boga. On jest źródłem wszelkiej radości i zadowolenia. Pamiętaj, że czas spędzony z Bogiem jest dobrze zainwestowanym czasem. On napełnia Cię pokojem i odnawia błogosławieństwami obfitującego życia. Kiedy poświęcasz czas dla Boga, budujesz solidne fundamenty dla swojego życia duchowego. On jest skałą, na której możesz się oprzeć w trudnych czasach. Nie zapominaj, że Bóg kocha Cię miłością bezwarunkową i wieczną. On nigdy Cię nie opuści ani nie zostawi. Rezerwując czas dla Boga, otwierasz przestrzeń dla Jego potężnego działania w Twoim życiu. On jest zdolny uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy lub myślimy. Nie ignoruj delikatnego głosu Ducha Świętego, który wzywa Cię do wspólnoty z Bogiem. On poprowadzi Cię drogą sprawiedliwości i prawdy.
Pamiętaj, że czas spędzony w obecności Boga jest skarbem, którego żadne pieniądze nie mogą kupić. On jest najcenniejszym skarbem, jaki możesz posiadać. Rezerwując czas dla Boga, pokładasz w Niego swoje zaufanie, a On cię podtrzyma swoją potężną ręką. On jest twoim pomocnikiem w czasie kłopotów. Nie pozwól, by zmartwienia tego świata odciągnęły cię od obecności Boga. On jest twoją fortecą i tarczą w bitwach życia. Pamiętaj, że czas spędzony z Bogiem jest czasem odnowy i restauracji. On odświeża cię swoją obecnością i napełnia nadzieją na przyszłość. Rezerwując czas dla Boga, dajesz pierwszeństwo temu, co naprawdę ważne w twoim życiu. On jest drogą, prawdą i życiem, a w Nim znajdziesz pełnię radości. Nie zapominaj, że Bóg jest zawsze przy tobie, nawet w najciemniejszych chwilach. On jest światłem, które świeci w ciemnościach i nigdy nie gaśnie. Niech te słowa dotkną twojego serca i zainspirują cię do zarezerwowania cennego czasu dla Boga w swoim życiu. On czeka na ciebie z otwartymi ramionami, gotowy, by przyjąć cię z miłością i łaską.